Już wiemy, kim jest Young Leosia. Jacusia nie trzeba nikomu przedstawiać.
Cze, Jacuś, proszę cię.
O Jacusiu nie można znaleźć w artykułu tak łatwo, bo jest bardziej enigmatycznym artystą.
Jacuś jest po prostu jak, e, jak ta miętowa trawka, o której mówiłeś ostatnio. Jest po prostu <laughs> odświeżeniem na polskiej scenie muzycznej.
Aż tak?
Aż tak.
No dobra.
W ogóle to nie przywitaliśmy się z państwem.
W ogóle to siemano.
No, z państwem.
Siemano.
Siemano. E, tutaj dzisiaj znowu Jacuś, piątek wieczór. Dzisiaj jak my to nagrywamy, to jest czwartek wieczór, a jakby to obejrzycie, to już totalnie nie wiemy, kiedy to będzie.
Będzie...
E, Jacuś nowy kawałek na ficie Young Leosia. No, sprawdźmy to.
Sprawdźmy. Będzie bangier.
Będzie bangier.
Ja, panie, poniedziałków nie lubię. Wtorku, mi, a środów to wymyśl czwartek, kurwa. Ja tylko czekam, aż będzie piątek wieczór, yeah. Piątek wieczór, yeah. Cały tydzień kolka zero, więc dzisiaj robię na przekór. Piątek wieczór, piątek wieczór, yeah. Zbieram pieniądze jak orzechy, trochę czuję się jak wiewiór. Piątek wieczór.
Piątek wieczór, piję piwko, jaram lówkę, degustuję wódkę, jestem z twoim synem, zaczepiam twoją córkę, nie wszystek umrę, sarka kropka wave. Bawię się z kumplem, podkręć interfejs. Daj to głośniej, wróbel, niech leci w każdym klubie. Nasz D J wie, co lubię, wie, że tych emocji nie ostudzę. Słuchają nas ludzie w każdej budzie, w każdej radiostacji. Mam fanów z pojebanych akcji. Za długie weekendy, za krótkie
Ej, jaka pauza? Ma być ten.
Teraz będzie szybszy moment.
Okej, no.
Podsumujmy to, co się wydarzyło w tym momencie.
Zmęczyłeś się. <laughs> Musisz odpocząć przed tym.
Troszeczkę? Troszeczkę?
Na czerwonych światłach można odpocząć od joggingu.
Co, co byś powiedział, jakbym cię zapytał, co byś pomyślał?
Kojarzy mi się z Crazy Frogiem.
<laughs>
Young Leosia. <laughs>
Właśnie zastanawiałem się, jak ugryziemy ten temat.
Jest, jest tworem ciekawym.
A czyli najpierw był Jacuś. Najpierw był Jacuś.
Dobra, najpierw był Jacuś, no.
Najpierw był Jacuś. Jacuś wiadomo.
Z żebra Jacusia powstała Leosia.
Mua. <laughs> Nie, Jacuś, Jacuś spoczko, zbiera hajs jak e, orzeszki, wiewióra jest jak wiewiór.
Typowy Jacuś, no.
Nie, Jacuś spoko, Jacuś.
Typowy Jacuś, taki bangierek.
Fajne. W ogóle piosenka też spoko pod względem bitu, takiego bujania.
Wydaje mi się, że właśnie utwór dokładnie na to, co wskazuje, czyli piątek wieczór.
Piątek wieczór, no czego oczekuj- oczekiwaliśmy tutaj?
Czyli bez napinki, nie?
Bez napinki, jest, jesteśmy na imprezie, jest fajnie. Zupełnie przyznajemy się bez bicia, to jest dla mnie osobiście pierwszy, dla ciebie chyba też, raz, kiedy słyszymy Young Leosię, czy to prawda?
No, Chyba tak, bo w sumie nie kojarzę.
Chyba tak. Dla mnie na pewno, więc...
Nie kojarzę. Kojarzę, że istnieje, ale nie wiem, czy słyszałem coś.
Tak, oczywiście, ja zawsze słyszałem Young Leosia, Young Leosia.
No słuchamy właśnie w tym momencie.
Eee, mm, niezbyt mi to leży. W sensie Young Leosia ma taki głos właśnie Crazy Frog troszeczkę.
Ja nie wiem, jaki ma głos tak naprawdę.
A, celna uwaga. Jest tak przetworzony, że w sumie nie wiemy, jaki ma głos, ale nie, nie, nie do końca mi to leży.
Ale jest, jest tak przetworzony, że, że w sumie y, podejrzewam, że nie chciałbym znać oryginalnego, oryginalnego głosu.
Nie, ta laska, ta laska po prostu...
Że jest ok, że jest okej przetworzony. Fajnie przetworzony głos.
Zobaczmy dalej po prostu.
Booker pieniądze, moi ludzie mają się dobrze, palą pochodnie. Wielki joint tu płonie, bo przez nas jest to modne.
Piątek wieczór, piątek wieczór,
Uuu.
Bangierowo jest.
<laughs>
Znowu ja coś robi swoje.
Przekór, piątek wieczór, piątek wieczór. Ja zbieram pieniądze jak orzechy, trochę czuję się jak wiewiór. Piątek
Z tym wiewiórem dobre jest.
Cię trochę ciasno, za parę godzin mam rozmowę z Bogiem, mordo. To już level pastor, najarany mam gastro. Z lodówki wyciągam moje zajebiste ciasto. Poproszę drina tu, poproszę wina tu. Mówiłem, że dzisiaj nie będę, no sorry, winę tu. Jo, nie nagrywaj, ej, to nie Hollywood, mordo. To jest Polska, mordo. To jest biznes, mordo, pieniądze, mordo, mor mordo.
Dużo razy powiedział mordo. O, takie czujesz narastanie rave party?
Tak, właśnie ten, ten build-up jest taki, no.
No. Będzie zaraz jakiś drop może nawet?
Znowu. Będzie to tak, taki sam, nie? Znaczy to nie będzie drop.
Tak, no jest... To był build-up do czegoś chyba.
Wieczór. Muszę iść już, no bo muszę pić znów. To piątek wieczór, ja dziki jak wilczur. Muszę iść już, muszę pić znów, pić, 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 pić.
Zobaczymy, co zaraz się stanie.
Piątek wieczór,
To jest yy, piątek wieczór po prostu.
Tak, to jest tak właśnie wygląda piątek wieczór.
piątek wieczór, piątek wieczór. Ja zbieram pieniądze jak orzechy, trochę czuję się jak wiewiór.
Ty, ale nie rozumiem, e, co ma do tego piątek wieczór, że on zbiera pieniądze? Jak to się łączy ze sobą?
Oni zawsze zbierają pieniądze.
No, nawet w piątek wieczór, okej.
<laughs>
No i patrz, jakiś e, przeminęło z wiatrem. E, ja bym powiedział, że zaskakuje mnie ten tekst, że z jednej strony okej, piątek wieczór, ale po co trzeba koniecznie wcisnąć ten, ten frazes o tym, że on w piątek wieczór, okej, impreza, spoko, spoko, nic, że robię hajs wtedy też, że na imprezie jest, tak?
Nie no, wiesz, kurczę, ten, ten, ten hajs jest po prostu z każdej strony, nie?
Że cały czas, nawet jak się bawi.
Że nawet, nawet, nawet jak srasz, no nie, to...
No tak, to też jest hajs wtedy z tego. To jak e, srasz i jest tego hajs, znaczy, że zrobiłeś dobre gówno.
<laughs>
<laughs> Można powiedzieć?
Ale dobre dla kogo?
<laughs> Dobre dla, dla świata.
<laughs> Że ktoś, ktoś polubił je? Czy może ty je sam polubiłeś?
Że ktoś polubił je, dokładnie. No ale co, powiedzmy sobie szczerze, jakby w tym kawałku nie było Jacusia, to ten kawałek byłby strasznie słaby.
<laughs> Aż tak myślisz?
No a myślisz, że nie?
Ale to mówisz, że przez Young Leosia?
Głównie. No, ale podsumowując.
Tak, yy, wokale, <laughs> Jacuś okej, yy, zdania są podzielone.
Young Leosia,
Instrumental, hype.
fajny, imprezka, impreza jest.
In, impreza jest, wideo jest okej.
Jest okej, jest okej, klubowej nic więcej nie chciałem.
To jest spoko, więc kawałek całościowo jest w sam raz na piąteczek i tyle.
Sam raz na piąteczek, więc jak będzie piątek wieczór, zapuszczajcie sobie Jacusia. Piątek wieczór. Możecie też, jeżeli nie Jacuś na piątek wieczór wiedzie, zasubskrybować nasz kanał i wtedy coś naszego wiedzie.
Może, może też wjedziemy na piątek.
Możemy też, bo my też piątki wydajemy, także zawsze jesteśmy piątki wieczór.
Czasami jesteśmy w piątki wieczór. Jeżeli, jeżeli osiemnasta trzydzieści to jest piątek wieczór, to tak.
Poniedziałki, środy, piątki. osiemnasta trzydzieści piątek jest piątek wieczór
Będziemy w piątek o osiemnastej trzydzieści.
w waszych telewizorach.
Patrzcie na to. Patrzcie na to, no.
Także <laughs> bądźcie tam, gdzie my, czyli na kanapach przed ekranem. No, to tyle chyba będzie z naszej strony dzisiaj.
No, myślę, że tak. No, to pozdro.
No, to trzymajcie się. Dzięki, że byliście z nami i zapraszamy na kolejny odcinek.
Na razie.
Pozdro.